Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak nazwa kolejnego filmu brzmi: Stany Zjednoczone, Nowy Jork, tak właśnie się stanie. I jutro rano startujemy po prostu do Nowego Jorku. Ja akurat jeszcze tutaj sobie auto zatankowałem, bo zostawiamy je na lotnisku w Zurychu, lecimy z Zurychu. Ogólnie, może zacznę od początku. Kto mnie zna, to wie, że mieszkam już od prawie 3 lat w Szwajcarii, razem z Martyną, ze swoją narzeczoną. Wcześniej mieszkaliśmy w Niemczech, przenieśliśmy się tutaj i regularnie jeździmy sobie po prostu, zwłaszcza w zimę, kiedy mamy więcej wolnego. Ja teraz mam prawie dwa miesiące urlopu, także startujemy jutro do Stanów Zjednoczonych. Przed wjazdem, oczywiście za chwilę widzimy się na lotnisku. Przed wjazdem warto powiedzieć o kilku rzeczach, na przykład o takich, dlaczego ogólnie tak późno wybieramy się do Stanów Zjednoczonych, czemu nie byliśmy tam wcześniej. Otóż z racji tej, że ja byłem na Kubie w 2022 roku przez 10 dni, a ludzie, którzy byli na Kubie, są traktowani trochę inaczej i często są im odrzucane esty, czyli te pozwolenia, które Polacy muszą mieć do wjazdu do Stanów Zjednoczonych. I długo przez to zwlekaliśmy, żeby po prostu z wjazdem do Stanów Zjednoczonych. Różne dziwne rzeczy czytaliśmy na forach, na też ChatGPT i tak dalej. Bardzo często było po prostu tak, że ludzie, którzy byli na Kubie, na pytanie przy eście zaznaczali, że byli i esta była im po prostu nieudzielana, odrzucana, musieli bawić się w oficjalną wizę. No i jakoś tak żeśmy tego omijali i w pewnym momencie stwierdziliśmy, że ryzyk fizyk, próbujemy. ChatGPT, a w zasadzie Gemini nam po prostu doradził, żeby nie kłamać, powiedzieć jak było. Było faktycznie tam pytanie o pobyt na Kubie. Jest jeszcze grupa kilku krajów, jak na przykład Jemen i parę tam innych, które są uznawane przez Amerykanów za kraje, które wspierają tą ciemną stronę nocy. Okazało się właśnie u mnie, że ja będąc w Kubie w 2022 od 10 do 20 grudnia, jeszcze byłem w tym dobrym okresie, gdybym był 2 miesiące później, no to już bym mógł mieć problemy. Także dzięki temu dostałem wizę. Jeszcze co do wizy, czy wizę, mówię ogólnie o ten permit, czyli o ESTę. No więc dostałem ją. Tutaj na górze dodaję, widzicie tą ikonkę. To jest właśnie ikona aplikacji, którą trzeba pobrać, jeśli chce się złożyć wniosek o ESTę. To kosztuje $40, wypełnia się wszystkie dane z dowodu i tak dalej, odpowiada się na kilka pytań. Normalnie tam widzieliśmy na internecie, że trzeba czekać na to około 5-6 dni. Myśmy dostali odpowiedź po prostu po pół godziny, także od razu ucieszyliśmy się tak, że możemy już jechać po prostu tam. Druga rzecz. Loty i zakwaterowanie. Ile zapłaciłem za lot? Dodaję tutaj na górze.
A teraz ile zapłaciłem za zakwaterowanie, dodaję teraz na górze. No więc lot można znaleźć od 300 jakichś tam 30 franków, no po prostu ze Szwajcarii, czyli tu gdzie mieszkamy. Nam udało się znaleźć za tyle właśnie, ile tu wcześniej pokazałem, z przesiadką w Reykjaviku. Także lecimy islandzką linią. Cena dosyć dobra, zwłaszcza że to jest przed świętami, także będzie ten naprawdę fajny czas przed świętami. Nawet chyba będzie śnieg, zobaczymy. Z tego co widzieliśmy, to tak. No i ostatnia rzecz to hotel. Nam udało się zarezerwować hotel dosyć drogi. Teraz dorzucę tutaj ikonkę, jak się nazywa. No i to było tak, że na ten okres, gdy wpisywaliśmy na Bookingu, to wszystkie hotele były w ogóle od 4000 franków, czyli jakieś 16-18 tysięcy złotych w górę. Stwierdziliśmy, że poszukamy sobie jakiegoś hotelu, po prostu dojedziemy sobie metrem do tego na Manhattan po prostu, a będziemy spać gdzieś po prostu dalej. I w pewnym momencie wszedłem na aplikację Revolut, bo akurat z niej korzystam i tam są też noclegi i wyskoczyła mi właśnie ta cena, do którą zapłaciliśmy. Bardzo niska, jak na Manhattan, bo są tam i po prostu na Manhattanie. Będziemy po prostu spać na Manhattanie między Empire State Building a Madison Square Garden. No, także jutro startujemy z Zurichu. Powiedziałem chyba wszystkim, co miałem mówić. Wizy, że ESTA, bilet i gdzie będziemy, i no, hotel. No, to był taki wstęp. I co jeszcze miałem powiedzieć? Co będziemy tam robić? Co będziemy tam robić? Mamy dużo w planach. Chcemy iść na mecz NBA. Kupiłem już bilety do Madison Square Garden na mecz New York Knicks z Orlando Magic, także w niedzielę idziemy na ten mecz. Poza tym oczywiście Empire State Building, Statua Wolności, standardowe rzeczy takie, jakie się robi w Stanach Zjednoczonych. I oczywiście odpowiemy też na pytanie, chcę po prostu w tych filmach, w tych kilku pewnie, nie wiem, 4-5 filmach odpowiedzieć, pewnie będzie jeden film z każdego dnia, chcę odpowiedzieć na pytanie, ile kosztuje tydzień w Nowym Jorku, także to będzie główne pytanie, główne zadanie, po prostu żeby sprawdzić, ile kosztuje weekend w Nowym Jorku. No, także startujemy. Ja sobie zatankowałem, jadę do domu, pakuję się, pakujemy już sobie rzeczy i jutro startujemy do Zurichu. A jeszcze jeden koszt, który już nam tutaj przyszedł, to 55 franków za parking na lotnisku w Zurichu. Także to jest jeden z tych podstawowych kosztów. Także to było na tyle. Widzimy się zaraz na lotnisku. A i nigdy nie robiłem tego, ale dzisiaj to zrobię. Także jak chcecie mnie wesprzeć i zmotywować do kolejnych filmów, a postaram się, żeby było ich więcej i w miarę regularnie. Także zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, a ja postaram się, już nawet powiem tutaj, postaram się coś też więcej poopowiadać o Nowym Jorku, także jak powiem to na początku filmu, to się teraz zmotywuję, żeby to utrzymać. Także trochę o historii, trochę o miejscach, gdzie będziemy, tak dokładniej, historię może Empire State Building, bo polski wątek też tam jest. No, także zapraszam.
No i przesiedliśmy się w Reykjaviku. Drugi lot, czyli lot z Reykjaviku z Islandii do Stanów Zjednoczonych, trwa 6 godzin i w klasie ekonomicznej nie ma w ogóle jedzenia, więc dodatkowe doszły nam koszty około 20-22 euro na osobę. Właśnie czekam na jedzenie, na ryż z kurczakiem. Zdarzyło się dużo rzeczy, a w sumie mogę nawet teraz powiedzieć. Wyjechaliśmy z zapasem na lotnisko, może minimalnie za późno, tak powiedzmy na styk. I po kilkunastu kilometrach zaczęły się korki, coraz więcej korków, coraz więcej korków i skończyło się po prostu prawie katastrofą, prawie tym, że spóźniliśmy się na samolot. Dotarliśmy na ten parking, który wykupiliśmy. Krążyliśmy, bo w ogóle nie był oznaczony. Już zaczęliśmy się mega denerwować, bo było godzina do jazdy i po prostu już był naprawdę nóż na gardle. I co? I zadzwoniliśmy do tej firmy, która nam ten miejsce parkingowe wynajęła. I oni mówią, że sorry, ale nie daliśmy im znać, o której przyjeżdżamy i oni nie mają dla nas już transportu na lotnisko. Zaczęliśmy dzwonić, pokierowali nas, gdzie jest nasze miejsce parkingowe. Odstawiliśmy auto, zaczęliśmy dzwonić za taksówkami. Nikt nie chciał, na jednym nie odebrali, na drugim jeszcze tam coś, na trzecim jakiś zły numer wybraliśmy. I już zaczęło być naprawdę nerwowo, więc stwierdziłem, że ryzyk fizyk, podszedłem do gościa, który akurat mieszkał gdzieś, byliśmy akurat, to jest w ogóle parking był na osiedlu, tak jakby po prostu na osiedlu, ktoś wynajmował kilka miejsc parkingowych na osiedlu i dodatkowo oferował do tego transport na lotnisko. No i po prostu podszedłem do gościa, już taki zwątpiony, do Szwajcara i mówię do niego, czy po prostu podwiezie nas na lotnisko prywatnie, zapłacimy mu ile tam chce, bo jesteśmy po prostu, krótko mówiąc, w dupie. Gość chwilę przemyślał, powiedział, że spoko, za 60 franków nas podwiezie, także dodatkowy koszt, no trudno, ale akurat mi tu babeczka stewardesa przeszkodziła. Przyszło moje jedzenie za tą tackę, to jest moja ręka.
Zapłaciłem 11 euro. No dobra, wracam do tematu. No i co, gość za te 60 franków po prostu podwiózł nas na lotnisko. I zanim przeszliśmy kontrolę paszportową i tak dalej, byliśmy mega... No lot był o 13, a my byliśmy tam przed bramką no jakieś 15 minut wcześniej, także mega późno i no, starzy podróżnicy, którzy już pewnie kilkadziesiąt lotów mają za sobą i praktycznie z tej rutyny, z tego, no nie wiem, zamyślenia prawie spóźniliśmy się na samolot. No. Dobra, ja jem, potem oglądam Harry'ego Pottera, a potem może sobie obejrzę znowu Kevina. A w ogóle to lecieliśmy na to lotnisko i żeśmy się śmiali, że lecimy do Nowego Jorku, a wygląda to nasze zbieranie jak właśnie Kevin z rodziną, znaczy no jak z filmu Kevin sam w Nowym Jorku, jak lecieli na to lotnisko, bo się spóźnili na samolot, prawie spóźnili, no. Także dobrze się zapowiada. My co, patrzyliśmy sobie jeszcze przed wylotem na czacie GPT, jak dotrzeć do naszego hotelu z lotniska. Nie lecimy na lotnisko Kennedy'ego, tylko na lotnisko tam jakieś inne. I mamy tam godzinę z hakiem, także będziemy musieli coś czarować, jak dotrzeć z tego lotniska. Z półtora godziny trzeba jechać i najpierw jakimś pociągiem, a potem metrem. Także będziemy po prostu na bieżąco działać. Dobra, ja jem i śpię, oglądam, potem śpię i no i widzimy się w Nowym Jorku. No i za chwilę, ogólnie już jesteśmy w Nowym Jorku. Za chwilę pierwsza kontrola paszportowa i wizowa w Stanach, także jestem już ciekaw, o co będą pytać. No, idziemy. No i już czuć, że jesteśmy w New York. No jesteśmy w Stanach, jesteśmy w Nowym Jorku. Zero pytań, totalnie zero pytań. Tylko po co tu przyjechaliśmy, ile będziemy, paszporty, odciski palców, kobitka obok przesłuchiwali, jakieś nawet gość sprawdzał nieruchomość, pewnie coś, czy chce kupić, czy gdzie mieszka, czy u kogo mieszka, dopytywał się wszystkiego, także trzepią dobrze. Właśnie kupiliśmy wodę litrową za $7. No już się zaczyna, zaczynają się ceny nowojorskie. No i będziemy teraz szukać transportu do naszego hotelu. Można pojechać taksówką za jakieś 100 dolarów za kurs, a my będziemy próbować najpierw pojechać pociągiem, a później metrem. Także połączymy sobie to i zapłacimy jakieś pewnie z 40 dolarów. Także trochę też. Jesteśmy tu już jakieś pół godziny, a jeszcze nie słyszeliśmy angielskiego. <laughs> Sam hiszpański, także no, welcome. W końcu jesteśmy. No i jedziemy sobie pociągiem.
No i przesiedliśmy się teraz do pociągu. Standard dosyć trochę brudny, ale za 17 dolarów i już jedziemy. Mam jeszcze jakieś pół godziny, także zamiast 100, na razie mamy 30, potem jeszcze pewnie metro kilkanaście i będziemy już w hotelu, także jedziemy. No i po drugim długim chodzeniu po metrze w końcu udało nam się znaleźć wyjście. Trochę jak dzieci we mgle. Pierwszy widok na Manhattan. Oczywiście niedaleko naszego hotelu, także żadna super ulica, ale pierwszy widoczek. Charakterystyczne taksi. Szukamy naszego hotelu. No i jest i nasz hotel. Bardzo blisko będziemy mieć do praktycznie wszędzie. Także czekujemy się.
O. No chodź, chodź, chodź. Bo zamykają.
No i pokój jest.
To nie jest takie małe, myślę, że będzie mniejszy.
Pokój jest ładny.
Ludzie gadali, że kawa!
No, standard. Jak jest kawa to.
Mikrofalówka jest, panie.
A najlepszy to jest taras.
Lodówka jest.
No i proszę Państwa, taras wymiata. Taras wymiata. No i chyba zrobię tu z tego miniaturę. Fajny, fajny widoczek, także Nowy Jork. No i muszę przyznać, że w porównaniu do innych pokojów nasz jest dosyć tani, a jako nieliczni mamy balkon i to dosyć duży. No, widoczki. No świetne, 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 co tu mówić. Tylko jest miasto jakoś dziwnie puste, ale sobota wieczór. No dobra, wchodzę do środka, bo zimno. No i zeszliśmy na dół. Lobby bardzo ładne. Wychodzimy na ulicę. Idziemy coś zjeść, coś dobrego. Także zobaczymy, czy tu jest drogo. Idziemy? No i mamy pierwszy widoczek na Empire State Building. Z widokiem na Empire State Building mamy restauracyjkę i korki. Także idziemy jeść. Coś jak McDonald's. A jeśli patrzymy na ceny, to nie jest źle. Tylko oczywiście my porównujemy do franków. Coś jak McDonald's, ale Z widoczkiem na ruchliwą ulicę. Za 35 dolarów przyszło nam coś takiego. Oczywiście z napiwkiem. W Szwajcarii za te pieniądze mielibyśmy jednego, ale dobra, jemy. No i zjedliśmy, ale burger katastrofalny. Pływało wszystko w tłuszczu. No i za te pieniądze w Szwajcarii faktycznie to byśmy mieli burgera pierwszą klasę. A tutaj to tak średnio. Dobra, idziemy w stronę Central Parku. A, to jest Dior. No, wystawy są. No do coraz ciekawszych rejonów dochodzimy. No tu jest na bogato, a tu zbliżamy się do Louis Vuittona. Cały ogromny budynek.
Rozmazane wszystko. Nie wiem, co jest.
No i idziemy do całodobowego sklepu Apple. Muszę kupić ładowarkę, przypuszczam, że z 50 franków, z 200 zł zapłacę. Zobaczymy zaraz. Zostawiłem swoje oczywiście w aucie, jak to ja. Kurde, co tu się dzieje? Chyba najfajniejszy cały sklep Apple. Patrz tu. Patrz tu, Martyna, co tu się dzieje. Wszystko Apple, można sobie przetestować. Dobra, szukamy ładowarki. No, robi wrażenie, trzeba przyznać. Muzyczka leci, ludzie sobie testują, siedzą, a ja szukam. Patrzymy też na etui po 45 dolarów za sztukę. A na jakichś chińskich platformach typu Temu można kupić za 3 dolary. No. A ja u mnie sprawę załatwi chyba kabel za 18 dolarów. Kupuję kabel za 100 zł, za 19 tylko. No dobra, trudno, zapomniałem, to muszę kupić. Dobra, no kupiłem ten kabel. Zapomniałem oczywiście tego, że w Stanach jest tak, przynajmniej tu w Nowym Jorku, a wszędzie, że VAT jest doliczany dopiero przy kasie, także za kabel zapłaciłem 20, prawie 1 dolarów. Idziemy jeszcze coś szamnąć, bo ten burger był naprawdę słaby. Idziemy do hotelu. Także pewnie powoli będziemy kończyć ten dzień. No, jesteśmy zmęczeni, to trzeba przyznać. Jedzie sobie Mikołaj. Można się przejechać, dzisiaj jest 6 grudzień, także wozi ludzi po mieście.